22 niedziela zwykła roku B. Chrześcijaństwo to głównie orędzie nadziei. Orędzie sprzed pustego grobu Jezusa Chrystusa. To obietnica życia wiecznego. Ale wiąże się z tym nieodłącznie to przykazanie miłości Boga i bliźniego, które streszcza wszystkie inne przykazania. Bo chrześcijaństwo to także pewien styl życia, styl życia niebian. Kiedy będziemy w niebie, będziemy żyli jako ludzie święci, dobrzy, szlachetni. No więc już teraz do tego nieba się przygotowujemy. I o prawie, o Bożym prawie, które ma nas na to niebo przygotować, są właśnie czytania tej niedzieli. Przypatrzmy się, jakie niosą nam wyzwania. Pierwsze czytanie tej niedzieli to fragment z Księgi Powtórzonego Prawa. Tej księgi, która jest jedną wielką mową Mojżesza, który przed wejściem do ziemi obiecanej, on już sam nie wejdzie, ale Izrael wejdzie do ziemi obiecanej, przypomina, co się wydarzyło przez tych 40 lat na pustyni i czego Izrael powinien się trzymać. I mówi o prawie Bożym, niczego do niego nie dodacie, niczego z niego nie ujmiecie. O tym troszkę więcej za chwilę, bo nawiązuję do tego Ewangelia. Ale jednocześnie mówi, że macie się chlubić tym prawem, które od Boga otrzymaliście. Dlaczego macie się chlubić? Bo jak inne narody zobaczą, jakie wy macie mądre i dobre prawo, to powiedzą, o, to jest naród. To jest nie byle kto. Mają mądre, dobre prawo. Ich Bóg jest całkiem w porządku. I właśnie myślę, że my powinniśmy na przykazania patrzeć podobnie. Bardzo często dziś myśli się o przykazaniach jako uciemiężeniu. Pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. No, Bóg potrzebuje oddawania mu czci. Nie, Bóg po prostu mówi, nie bądź głupi. Nikt nie da ci tego, co mogę dać ci ja. Żadne stworzenie nie zapewni ci życia wiecznego. Nadzieje pokładane w czymkolwiek nie dadzą ci życia wiecznego. Ja ci mogę dać. Drugie to szanuj świętego. Trzecie, no nie bądź robotem, odpocznij, pozwól odpocząć innym. Czwarte, no bądź dobry dla bliskich. To przecież dobra sprawa, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij. Gdyby stosować konsekwentnie zasadę nie czyń drugiemu, co tobie niemiło, my byśmy nie chcieli tego, a jednak przykazania, na dźwięk słowa przykazanie, dzisiaj ludzie się tak stroszą, bo czegoś im nie wolno. A to są tylko drogowskazy, które mówią, którędy mamy iść, żeby dojść do nieba, jaki styl życia obrać, żeby już przyzwyczajać się do tego naszego życia w niebie.
Chlubmy się więc przykazaniami, nie traktujmy ich jako uciemiężenia, bo to nie uciemiężenie, ale prawo dobre, święte, szlachetne, kierujące nas ku temu, co najlepsze. Drugie czytanie to fragment listu świętego Jakuba, tego surowego, ostrego w tonie listu. No i święty Jakub pisze tam między innymi, to wezwanie: nie bądźcie tylko słuchaczami Bożego Słowa, Słowo wprowadzajcie w czyn. Bo mówi, no, być chrześcijaninem to opiekować się sierotami, wdowami, dzieła miłosierdzia i zachować siebie nieskalanymi od wpływów świata. Być nieskalanym od wpływów świata. Czyli być inny, być dobrym, świętym. Tak się składa, że kiedy patrzę na dzisiejszych chrześcijan, no to bardziej widzę medialnie, nie mówię o swoim otoczeniu, tych ludziach, których znam, ale kiedy patrzę na chrześcijan dzisiaj, to mam wrażenie, na świat polityki zwłaszcza, to mam wrażenie, że im się wiara i moralność nie składają. Jakby moralność, to co wolno w polityce, to co wolno w biznesie, to co wolno w finansach, jakby to nie miało przełożenia na wiarę i odwrotnie. Tymczasem chrześcijaninem jest się zawsze. Boże Słowo przekładajcie w czyn i zawsze, w każdej sytuacji, czy w relacjach z bliskimi, ale to wtedy jest najbardziej oczywiste, ale także w tych relacjach w świecie finansów, w świecie gospodarki, w świecie polityki, bądźcie chrześcijanami. To jest wyzwanie, jakie przed nami stoi. Ewangelia tej niedzieli to piękna scena, kiedy faryzeusze zarzucają Jezusowi i jego uczniom, że jedzą nieumytymi rękami. A to jest niezgodne z tradycją, którą przejęli od swoich przodków. Czy jest takie prawo? No właśnie. Czy Bóg domaga się mycia rąk przed jedzeniem? Ze względów higienicznych jest to ważne, ale to na pewno nie jest ważniejsze od miłosierdzia, dobroci, życzliwości, prawda? A tak się składa, że oni to prawo, mycie rąk postawili bardzo wysoko, a uczciwość, jakąś życzliwość wobec innych ludzi traktowali jako coś drugorzędnego, bo zachowywali to przykazanie. I mówi im, słusznie powiedział o was prorok Izajasz, że ten lud czci mnie tylko wargami, ale sercem swym daleko jest ode mnie.
Myślę, że to grozi też nam, chrześcijanom XXI wieku, że my mamy jakieś swoje tradycje, które chcemy zachowywać, bo zawsze tak było, a niekoniecznie patrzymy, jak to jest w Bożym prawie. Myślę tutaj o całym ruchu tradycjonalizmu, ale to w tym wymiarze, że co koniecznie trzeba robić, żeby być porządnym chrześcijaninem. I to się objawia nie tylko w tym ruchu, ale co trzeba robić, żeby być porządnym chrześcijaninem. A tymczasem przykazania się nie zmieniły. Żeby być porządnym chrześcijaninem, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie. To, co Jezus powiedział młodzieńcowi, który pytał, chciał iść za nim, co ma robić, jeśli chce osiągnąć życie wieczne. No właśnie, nam też grozi, że będziemy dodawali do tych przykazań jakieś swoje zwyczaje, a zapomnimy o tym, co najważniejsze. Ale w Ewangelii tej niedzieli jest, bo to było to wyzwanie, które niesie nam Ewangelia tej niedzieli, nie dodawać niczego do Bożego prawa, niczego z niego nie ujmować. To jest też bardzo ważny wymiar, bo mamy tendencję, żeby zapominać na przykład o przykazaniu szóstym, bo to nie te czasy i tak dalej. Ale jest w tej Ewangelii też piękne wyzwanie, które, <laughs> wyzwanie to powiedzmy, piękna sprawa, którą oprócz tego wyzwania chciałbym zauważyć. Jezus mówi, nic co wchodzi do człowieka nie czyni go nieczystym, ale to, co z niego wychodzi. Żyjemy w czasach, kiedy w czasach mnóstwa bluzgów, zwłaszcza kiedy się patrzy w internecie, bo to tak ludzie twarzą w twarz, to się może bardziej boją, wstydzą i słusznie. Natomiast kiedy w internecie czują się anonimowi, to różne takie rzeczy złe się dzieją. Nic tak nie obraża człowieka, jak to, co właśnie z niego wychodzi. My, chrześcijanie, musimy być inni. My, chrześcijanie, nie możemy się tej pseudokulturze dać pokonać. To, co wychodzi z człowieka, najlepiej świadczy o tym, co jest w jego sercu, jaki to jest człowiek. Pokazujmy, i oby tak było naprawdę, nie tylko udawanie, pokazujmy, że nasze wnętrza są piękne, czyste.